Pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię ksiądz Wiktor Stachów, jestem proboszczem tego sanktuarium Jezusa Milatyńskiego. Nasz kościół jest otwarty od ponad dwudziestu lat. Na samym początku pierwszy proboszcz, ksiądz Władysław Darunów, z niewielką grupką ludzi najpierw sprzątali, robili porządki, ale później też i wzrastali duchowo. Teraz więcej jest trochę ludzi. Msze święte są w języku polskim.
W naszym sanktuarium każdego piątku są drogi krzyżowe, nabożeństwa. Przychodzą do nas ludzie, przyjeżdżają różne pielgrzymki z Polski również. Wyrasta młode, nowe pokolenie, które też chce poznać ten język polski. I jakby nie było, poznają i zakorzeniają się tutaj w tym kościele podczas liturgii, przez liturgię. Jak przyszedłem też do Kamionki pracując, pierwsza siostra, którą poznałem, to była siostra Teresa, prowadziła szkołę języka polskiego. I tak przez już wiele lat, pięć lat to jestem, Szkoła Języka Polskiego jest prowadzona. Są również letnie szkoły języka polskiego. W obecnym czasie prowadzi szkołę siostra Jonatana. Szkoła wzrasta. Cieszy mnie to, że do tej szkoły należą dzieci nie tylko z naszej parafii, ale również i dzieci z całej Kamionki. Dzieci z cerkwi, przychodzili też dzieci i ojców grekokatolickich do nas, że jakby tak język polski jest chciany w nauczaniu. I dobrze, że my ten język polski tu mamy i w liturgii, i w szkole, że jest chęć tego uczenia się.
Pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Władysław, mam siedemnaście lat. Do polskiej szkoły chodzę już pięć lat. Interesuję się sportem i odpoczynkiem na, na wiosce, na wsi.
Mam na imię Сережа, ma dziewięć lat. <coughs> Вивчаю języki polskie dwa lata. Lubię łowić ryby.
Mam na imię Jarosław. Języka polskiego uczę się pięć lat. Interesuję się sportem i alpinizmem.
Mam na imię Paweł, mam trzynaście lat. Do języ- języka polskiego uczę się już pięć, pięć lat. Interesuję się sportem i piłką nożną.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się siostra Jonatana Mach. Jestem zakonną ze Zgromadzenia Matki Bożej Bolesnej, sióstr Serafitek. Do Kamionki Buskiej na Ukrainę przyjechałam w sierpniu dwa tysiące czternastego roku. I tutaj przyjechałam do pracy jako zakrystianka, ale ksiądz proboszcz zaproponował, abym uczyła języka polskiego dzieci, które chodzą do parafii. Nie jest to jakaś nowość, ponieważ te dzieci już wcześniej chodziły tutaj do szkoły, uczyły się w szkole języka polskiego, wcześniejsze y, siostry też uczyły języka polskiego, także to była taka kontynuacja. W naszej szkole tutaj uczymy dzieci nie tylko z naszej parafii, ale dzieci z całego miasta, z różnych, prawda, szkół, a także z różnych y, wyznań, można powiedzieć grekokatolików, prawosławnych. Nie dzielimy dzieci na takie czy inne, tylko po prostu uczymy te, które chcą uczyć się języka polskiego. Do naszej szkoły przychodzi tutaj w tym roku siedemdziesiąt pięć osób. Uczymy się według programu, według pro-, programu, według książek, które zostały opracowane przez y, stronę ukraińską. Pierwszy rok nauczania. To ładnie jako właśnie do nauczenia dzieci. Dzieci bardzo lubią tę książkę i chętnie się uczą z tej książki. Odbywają się tutaj we wtorki, w czwartki, w środę jest też grupa, a najwięcej grup jest w sobotę. I to w sobotę prowadzimy grupy takie malutkie dzieci, które, prawda, mają po sześć siedem lat. Jeżeli chodzi o y, takie, prawda, doświadczenie tych dzieci, to one też uczą się języka polskiego y, w kościele, uczą się też w domu, szukają i przychodzą tu po zajęciach, po swoich lekcjach, które są, prawda, w szkole. Także dziękuję tym, którzy chcą jakby zainteresować się naszym tutaj działaniem i wspomóc nas również po to, żebyśmy tutaj bardziej się tym polskim językiem jeszcze kształcili, szczególnie te nasze dzieci, młode pokolenie.
Cześć, mam na imię Wiktoria, chodzę do szóstej klasy, mam jedenaście lat, lubię śpiewać. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wina, wina, wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej tej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Cześć, mam na imię Iwan, mam piętnaście lat, chodzę do dziesiątej klasy, lubię czytać książki i grać w piłkę nożną.
Mam piętnaście lat. Chodzę do dziewiątej klasy. Interesuję się muzyką, gram na fortepianie, lubię sport. Chodzi do języ- uczy się języka polskiego trzy lata.
Cześć, mam na imię Anna. Anna, mam trzynaście lat. Interesuję się rolnikami, sportem. Lubię jeździć na rowerku, słuchać muzyki. Uczę się języka polskiego. Mam na imię Lubomir, mam jedenaście lat. Uczę się w szko- pierwszej szkole, w szóstym klasie. Interesuję się, się w piłkę nożną, jeździć na rowerze i grać w komputerze i Cześć.
Cześć! Mam na imię Weronika, mam dziesięć lat, uczę się pol- polskiego języku, interesuję się polskim językiem. W domu rozmawiam ukraińskim i polskim językiem.
Mam na imię Wiktoria, mam jedenaście lat. Interesuję się polskim językiem. Moje hobby malować prostym ołówkiem. Ja chcę pokazać moją pracę. W szkole uczę się polskiego języka.
Dzień dobry, mam na imię Ostap, mam jedenaście lat, uczę się w tej szkole. Moje zainteresowanie jest e, piłka nożna. Do widzenia.
Mam na imię Ania, mam jedenaście lat, uczę się w tej szkole. Moje hobby to malowanie.
Mam na imię Arina, mam jedenaście lat. Chodzę do szóstej klasy szkoły numer trzy. Trzy. Miasto, miasto, miasto Kamionce Buskiej.
Mam na imię Julia, mam dwanaście lat, chodzę do szóstej klasy. Mam, mam zainteresowanie katać się na rolkach.
Mam na imię Dana, chodzę do szóstej klasy, mam dwanaście lat, lubię malować.
Mam na imię Ewa, mam sześć lat. Uczę się, się w trzeciej szkole, w pierwszym klasie.
Mam zainteresowanie.
Uczę się polski język.
Nazywam się Lena Szycy, chodzę do szóstej klasy, do trzeciej szkoły. Mam zainteresowanie malowaniem.
Zielony i letni pałacyk Lapienów. Na zamku sala e, kame, kameralna, w której przy zastawionych stolach e, prowadzono dys, e,
Obawy, czy znajdą oni wspólne tematy z innymi przedstawicielami sztuk wielorakich.
Dobrze, dziękuję.
Mam na imię Oksana, mam trzynaście lat. Uczyłem się trzeciej szkoły, klasy siódmej. Interesuję się malowaniem. Uczyłem polski język dwa lata.
Mam na imię Olesia, mam trzynaście lat. Uczę się w siódmym, siódmym klasie. Interesuję, lubię jeździć na rulkach. Uczę polski trzy lata.
Mam na imię Daryna, mnie trzynaście lat. Uczę się w siódmym klasie. Uczę, uczę dwa, język polskiego dwa lata.
Mam na imię Wiktoria, mam trzynaście lat. Uczę się w trzeciej szkole, w siódmym klasie. Interesowałem się malowaniem i czytaniem książek. Uczę się języka polskiego cztery miesiące.
Paweł. Uczę się w trzeciej szkole w ósmym klasie.